Z tej strony F G F O Z i w dzisiejszym odcinku gramy w P K X D. Z moim kolegą próbowaliśmy się dołączyć na ten sam se-, na tego samego serwa, ale coś nie wyszło. Ale jest też z nami, przywitaj się.
Siema.
Jak, jakbyście go nie słyszeli, to i tak pod, podgłoszę laptopa, się połączyliśmy i tyle. Okej, teraz już będziecie go na pewno słyszeć. O, obudzę sobie reniferka. No, świetnie. Ja idę na pet parkura.
Ja buduję sobie...
Ja, ja idę na pet parkura.
Ja buduję...
Dobra.
Nie, zresetowałem. Ej, czekaj, bo mnie coś się mi się coś stało z tym.
Chcesz wiedzieć, jak dostać zwierzaka? Chcesz wiedzieć, jak dostać zwierzaka? Tą kapsułę zwierzaka?
Nie, czekaj, ja ten... Ja dom buduję najpierw, czekaj.
Dobra, to jak ten, to zaraz ci pokażę. Powiem.
Ja idę do łóżka, ja mam łóżko. Ej, gdzie moje łóżko?
No dobra.
Tutaj? Ej, mojego łóżka nie ma, kto mi łóżko ukradł?
I start!
Debile wywaloni.
Kurde! Nie! Ja nie mogę. Nie wyszło mi, ale ja się nie, ja się nie poddaję.
Ktoś mi łóżko ukradł.
Nie jestem taki nubek jak Antek, że się poddaję od razu, jak spadnę.
O ty no.
Mm! Mm! Kurde. Lecimy. Teraz się uda. Na sto procent. Nie, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć się uda. O, przynajmniej pierwsze się udało. No nie. Mm, dobra, już nie, dobra. Idę do pet shopa, żeby coś kupić dla mojego przyszłego zwierzaczka. Gdzie jest ten pet shop? Mm. Pet shop tutaj, dobra.
Ja buduję sobie ten, tę chatkę.
Ja ci zaraz pokażę, jak peta zrobić. Mieć tę kapsułę.
Ja sobie buduję chatę. Czekaj, a jak ten?
Dobra, tu idziemy. E, co tu wejść?
Nie, dobra, nie już nic.
O, co za chamstwo. Okulary dla zwierzaczka można kupić. U, fajnie.
No, też się kupię. A ja zaraz mi powiesz, jak peta zrobić.
Tylko one pewnie są... No. Czapeczki zwierzaczkowe, ale ja idę do rzeczy dla zwierząt. Hmm.
U, dobra, miseczka. Karma będzie mi potrzebna. Kurde, ale to kosztuje. No tylko pięć właśnie tych.
Kurde, telewizor też kosztuje. Dobra, kupuję sobie go.
Mm. Chodź coś, dawajcie coś mi za kasę. O, tysiąc. Kurde, nie wiem, czy mi się opłaca. To ile? Dziesięć tych. To ile? Nie, w serduszko to ja i tak nie chcę.
Ile to się będzie ładować?
W gwiazdki. sześćset! To ja już kupuję. Okej. No i chyba to będzie trzeba.
O, nie lubię lagów.
Dobra.
No i teraz mi się zlagowało.
Ja kupuję rzeczy dla zwierzaka.
A ja, ja ten, ja czekam, aż mi się odlaguje i też sobie kupię albo zres...
Ja już chyba mam to wszystko kupione. Dobra, ja już stąd idę. Gdzie tu jest wyjście? Dobra. Siema, panie robot.
Ja muszę, ja muszę grę zresetować.
Czemu?
Czekaj. No bo coś mi się zlagowało i musiałem grę zresetować. No. Mam nadzieję, że nie będzie wszystkiego od nowa. Znaczy, że tego, że nie będę musiał znowu stawiać tych.
Nie, raczej nie.
Hmm.
To się zapisuje. Dobra, ja teraz idę. Idę do mojego domku zobaczyć.
Ja ten właśnie... Dobra, ja...
Płynę sobie.
Resetoruję, to są zapisy?
Nie, to po prostu wyłącz, to ci się zapisze.
To, to, jest, to są zapisy.
Tak. Się zapisuje automatycznie.
A, to git.
Idziemy jak kulturalny człowiek po ścieżce. No dobra, kulturalny człowiek na chwilkę może zboczyć na trawę, czy, żeby, żeby, żeby obudzić zwierzaka.
O dobra, jest, jest, zapisało się.
Siema. Na chwilkę to może. O, i tamten nie śpi.
Dobra, tutaj kuchnia, tutaj salon, a tutaj będzie toaleta.
O, tu jest. Kurde! pięć procent mam. A mi jeszcze na rajda musi starczyć. Ja mam pięć procent, chłopie. Zaraz chyba widzowie kończ...
Dobra.
Zaraz chyba widzowie kończymy odcinek, bo muszę iść szybko podładować telefonix. Gdzie to jest?
Czekaj, a gdzie jest? Dobra.
Oszukano mnie, zmarnowałem pieniądze. Oj, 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 to mi się bardzo nie podoba. O nie, jednak jest.
Dobra, kupię kibel za trzysta.
A, no tak, dobra, co? Ej, przecież sobie kupiłem wcześniej jeszcze karmę. Co jest? No to sobie, o, to. Pies będzie tutaj.
No to jest. Ale drogie te rzeczy, no cóż.
Dla psa?
Rzecz. Nie dla siebie.
Kupiłem oto.
No telewizor! Jezu, ja nie chcę takiego telewizora.
A to sobie postawię obok mojego łóżka w sumie. Dobra, teraz tylko poczekać do jutra na tego peta, nie?
Dobra.
Powiedzieć ci, jak zrobić tego peta?
No zaraz, zaraz, zaraz.
To, to sobie zrobisz później, chłopie, a peta to już musisz teraz. Zaraz kończymy i ci nie powiem.
Czekaj.
Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Ponieważ chcieliśmy wam tylko pokazać nową serię na tym kanale w yy, ten yy, P K X D. Będę to nagrywać często, przynajmniej tak myślę.
Ze mną, teraz będą codziennie odcinki ze mną.
Mm. Bo teraz będziemy się codziennie widywać na laptopie. Po lekcjach sobie włączamy Teamsa znowu i... No bo w końcu zdalne są lepsze. Kurde.
No, ale...
Na wielorybka!
No ja się po...
Kurde, nie chciałem do wody, ale dobra. Ja sobie pływam w basenie. Dobra, chodź już, Antek, bo już chcę ko- kończyć ten odcinek.
No dobra, no już.
Musisz sobie ksywkę wymyśleć.
Telewizję da się wyłączyć.
O, mam już, mam już dla ci- mam, mam dla ciebie ksywkę, kocyk.
Dobra, ja już coś dobrze wymyśliłem, dobra. Ej, no to jak zrobić peta?
To chodź tutaj, w sensie idź do pet shopu. Tam, gdzie jest ten basen duży, to jezioro, to tam pochodź dookoła, aż zauważysz...
Czekaj, bo... Czekaj, bo weszłem do... Co to jest? Weszłem do czyjegoś domu, ale chłop ma fajny dom.
No chłopie, to są już proplayerzy. Dawaj. Chodź właśnie do tego ten. I tam pochodź sobie dookoła tego basenu, tego jeziora.
Okej, bo ja idę.
I tak jakby, jak to by...
A mój brat przyszedł.
Jakby to ująć.
Zaraz muszę kończyć.
Jak znajdziesz, poszukaj.
Zaraz.
Bo znaj...
No jestem już na tym basenie, no i co?
Znaj... No i...
No widzę, ten, ten na wprost.
No ten taki z, pi- y, z pieskiem takim z okularami, ten, no ten z pieskiem.
Czekaj. Nie do ciebie. Dobra, jestem. Siema. Siema. No i co teraz? I mam wejść do tego robota?
No i... No. Nie, do pet shopu.
Do tego,
Pokaż, gdzie jesteś.
do tego tam, gdzie jest dużo psów.
Pokaż, pokaż, gdzie ty jesteś.
Wchodzę. Tutaj?
Tak, tutaj wejdź. Idź do tego robota.
No.
Idź do tego robota.
No jestem, no gada coś do mnie.
I zaraz ci się pokażę, że obok twojego domu jest taka kapsuła mała.
No jest.
No i, i za, za dwadzieścia cztery godziny z tej kapsuły będzie pet.
Za dwadzieścia cztery godziny. O, fajnie.
No. Mi zostało szesnaście.
No dobra, no to chyba kończę.
Jak przejdziesz przez ten tunel, przez tunel jeszcze przejdź.
A, jeszcze tego rajda.
Ty no właśnie, jeszcze rajda, ja...
Przez jaki tunel?
Dobra widzowie, kończymy odcinek, żegnam się z wami i na razie. Yy, dobra.